Starosta Mieczysław Kras, wicestarosta Mirosław Banach i Paweł Augustyn, etatowy członek zarządu powiatu. To kierownictwo starostwa powiatowego w Tarnowie. O tym, że trzy osoby to za dużo i najlepiej zlikwidować stanowisko płatnego członka zarządu, przekonuje Zbigniew Karciński, radny powiatowy i były starosta.
Nie, ja tylko złożyłem interpelację, bo uważam, że stanowisko etatowego członka zarządu jest w dobie kryzysu dla powiatu zupełnie zbędne. Nie ma roboty aż tak dużo teraz, bo nie ma środków unijnych. W związku z powyższym te 140 tysięcy rocznie, bo to stanowisko tyle kosztuje. Ja nie interesuje, ile pan Paweł Augustyn zarabia, bo to nie moja sprawa. Aczkolwiek no, nie jest osobą publiczną, więc powinno być dochody jawne, ale mnie interesuje koszt utrzymania tego stanowiska.
Jako płatny członek zarządu Paweł Augustyn zarabia 72 tysiące złotych rocznie. Jak twierdzi, byłemu staroście nie chodzi wcale o oszczędności dla powiatu, ale o wywołanie zwykłej politycznej burzy.
Jak tworzyły się koalicje przed wyborami, to pan Karciński, jego koalicja proponowała mi, żeby oczywiście objąć funkcję też etatowego członka zarządu, ale w ich koalicji. Ja oczywiście poparłem starostę Krasa i tą koalicję rządzącą, bo uważam, że za rządów pana Krasa budżet powiatu wzrósł o 30 milionów, natomiast za czasów, kiedy pan Karciński był starostą, no ten powiat to była stagnacja, tu się nic nie działo po prostu. I uważałem, że trzeba poprzeć rozwój powiatu, a nie stagnację. Odrzuciłem ich propozycję i politycznie teraz oczywiście likwidacja funkcji etatowego członka zarządu. I oczywiście pan Karciński wymyśla tam kwoty różne, nie wiadomo skąd je bierze, ja PIT przedstawiam na sesji. I w tej chwili to jest taka walka już nie wiem, z wiatrakiem chyba, bo już wszystkie dokumenty przedstawiliśmy. Już mu nie chodzi w tej chwili o członka zarządu, ale o oszczędności finansowe. Także co chwilę coś tam sobie wymyśla, ale zawsze jest tak, że jest opozycja i koalicja.
Likwidacji tego stanowiska nie chce także starosta tarnowski Mieczysław Kras, twierdząc, że pracy jest na tyle, że wystarcza dla wszystkich.
Proszę sobie wyobrazić, że etatowy członek zarządu został powołany w 1999 roku, kiedy powoływano powiaty. Wtedy budżet powiatu wynosił 30 milionów złotych. Pan Karciński był starostą w 1996 roku przez jeden rok. Budżet powiatu wtedy wynosił 60 milionów złotych, nie zlikwidował członka zarządu, a dziś od 3 lat budżet powiatu wynosi ponad 100 milionów złotych. Za 2011 rok będzie to w granicach prawie 130 milionów złotych. I gdybym ja dzisiaj sobie zafundował zlikwidowanie członka zarządu, no to biorę pracę w większości na siebie i na i na swojego zastępcę. No.
Na zarzut, że za swojej kadencji stanowiska tego nie zlikwidował, Zbigniew Karciński odpowiada, że nie miał wystarczająco dużo czasu.
Owszem, można było pomyśleć, ale miałem też inne sprawy wtedy pilniejsze, bo chociażby nawet sprawa, proszę panią, szpitala tuchowskiego, który miał konta zablokowane i komornik praktycznie siedział na majątku szpitala, szpital nie miał płynności finansowej.
Jak widać, wytłumaczenie zawsze się znajdzie. Jakieś, ale zawsze. Pytania są dwa. Czy etatowy członek zarządu jest naprawdę niezbędny i czy odpowiedź na to pytanie nie jest mniej ważna niż polityczna potyczka? Julita Majewska, Tarwizja.